Cześć. Przez to, co wam zaraz powiem, możecie mnie znienawidzieć. Um, myślałam nad tym dłuższy czas i zdecydowałam się, że um, po prostu zawieszam kanał. Ale można powiedzieć to w dwie strony, że albo zawieszam kanał, albo po prostu usuwam. Nie mam już takiego zapału dużego do nagrywania pet shopów. Zaczyna się ten okres dorastania i po prostu jeszcze mam teraz taką przysięgę, że muszę mieć cały czas te czerwone paski, muszę się teraz na maksa nauczyć. Teraz całe dnie będę spędzała w stajni, będę albo w szkole, albo w stajni, albo na zajęciach, albo w domu, żeby odrabiać, odrabiać lekcje. Nie będę miała czasu, żeby nakręcić filmik, czy żeby, nie wiem, żeby zmontować filmik, żeby wszystko poustawiać. Naprawdę, przepraszam, przepraszam. Na początku miałam usunąć zupełnie kanał, ale pomyślałam, że jeśli takie na razie oglądanie filmików wam sprawia przyjemność, no to nie będę wam tego odbierała i nie będę usuwała kanału, tylko po prostu zawieszam na bardzo długi czas kanał. Może później się zdecyduję, że po prostu usunę ten kanał. Albo po prostu wstawię filmik, że nie macie na co czekać, że tak czy jak filmików nie będzie. Teraz mogę wam wprost powiedzieć, nie będzie na razie filmików, jestem zajęta, za dużo czasu spędzam w stajni, tak jeżdżę konno, wielbię konie. Po prostu to jest moja pasja i w stajni potrafię spędzać, naprawdę przez wakacje spędzałam od dziesiątej, o ósmej wstawałam, wychodziłam z domu i do dziewiętnastej siedziałam w stajni. Myślicie, że jazda konna to przecież nie jest sport, że co można tam robić, tylko siadasz i siedzisz. Przecież to nic wielkiego. Że po co chodzić na zajęcia, skoro nawet, nie wiem, dziesięciolatek może usiąść na konia i po prostu, nie wiem, przeskoczyć przeszkody, krzyżaka, stacjonatkę, cokolwiek. Przecież to nie jest nic trudnego, prawda? Ale czy ty zaufałbyś nieprzewidywalnemu zwierzęciu, który, który w każdej chwili może cię zabić, może cię zrzucić i cię zabić? Możesz mi powiedzieć, że spadłeś z krzesła i, nie wiem, głowę sobie rozbiłeś czy coś, cokolwiek. A coś ja ci powiem, że spadłam z konia z około stu sześćdziesięciu centymetrów. Co powiesz na to? Co jeśli ci powiem, że mnie zwierzę, które waży ponad tonę, mnie zgniotło, podeptało mnie, zrzuciło mnie z siebie. I co? I ten upadek z krzesła nadal jest taki wielki?
Jeżdżę konno, bo to moja pasja. Uwielbiam jazdę konną, nieważne, jeśli nawet mi będą mówić. Rodzice też próbowali mnie od tego odsunąć, że przecież jak coś się stanie, zły ruch, spadniesz, zabijesz się i co? I wtedy będziesz kaleką do końca życia albo zupełnie stracisz życie. I co? I co wtedy? Przez konie stracisz życie, rozumiesz? Tak, rozumiem to, ale wolę zginąć na koniu i myśląc, że spełniłam wszystko, co chciałam, prawie, że zginęłam w, robiąc to, co kochałam i kocham, niż siedząc przed książkami czy w domu przed komputerem myśląc, ale ja mam nudne życie i no. Galopuję konno, zaczynam skakać konno i konie to praktycznie całe moje życie. Rodzice mówili, żebym nie, nie chodziła na konie, ale nie mogą mi tego zabronić. Na szczęście stajnię mam blisko, nie potrzebuję żadnego dojazdu. Teraz są te rowery miejskie, to akurat. Po prostu biorę rower, w dziesięć minut dojadę do stajni, nikt mnie nie powstrzyma. Wyjdę z domu, zatrzasnę, znaczy zamknę drzwi, trzasnę drzwiami, wyjadę i będę w stajni do wieczora. I nikt mi nie zabroni jeździć konno. Rodzice wiedzą, że jeśli będę chciała, to tak zrobię. Zatrzasnę drzwi, wyjdę na cały dzień i mnie nie znajdą. I mogę się założyć, że tak bym zrobiła, gdy mnie zamknęli w pokoju i kazali mi siedzieć w pokoju, a nie jeździć konno. Wiem, że to może być trochę straszne, no ale trudno. Rodzice, mama przynajmniej, tata pewnie też, rodzice wiedzą, że mnie przed tym nie powstrzymają. Dlatego mama już zaczyna po prostu nadal mnie wspierać, nie mówi przecież spadniesz, zabijesz się, tylko zaczyna mnie po prostu wspierać, uważaj na siebie, kocham cię i tak dalej. Zaczyna tak, i za, przed każdą jazdą tak mi mówi zawsze, że uważaj na siebie, gdyby coś się stało, od razu krzycz, żeby coś, żeby od razu przybiegli, żeby nie było tak, że ja będę leżała na ziemi i będę powoli... A, dobra, przestań, bo za bardzo się wczułam. Jeśli uważasz, że jazda konna jest łatwa, że ty po prostu przecież siedzisz na koniu, że to nic wielkiego, bo spadasz, bo jesteś głupi, bo nie umiesz jeździć konno, przecież to żadna wielka rzecz, każdy może wsiąść na konia, wszystko tam zrobić i jesteś dżokejem i tak dalej. No to jesteś w błędzie. Mogę się założyć, że mo- znaczy możesz zaufać koniu, to przecież nie jest żaden problem. Ja ufam koniom, chociaż nie wszystkim, dlatego jeśli widzę jakiegoś strasznego konia, na którym mam jechać, to po prostu najpierw przed lekcją stoję przed nim, patrzę mu w oczy i tak sobie myślę, tak jakby rozmawiała, tak telepatycznie rozmawiała z, z tym koniem i wtedy się uspokajam. Wiem, że to może głupie, no ale trudno. Nie wiem, ja ufam koniom, po prostu nie toleruję żadnego bicia, ale to już z innej beczki.
Może zaufasz koniom, koniom, ale sztuką jest zrobić tak, żeby koń zaufał tobie. Nie ty jemu, tylko koń tobie. To już jest wielka sztuka. Każdy koń jest inny. Dlatego jeśli na przykład masz jeździć na każdej lekcji na innym koniu, to wiedz, że nie będzie łatwo. W naszej stajni jeżdżę na różnych koniach. Najpierw jeździłam na tajdze, która od niedawna jest siodłana, jest bardzo delikatna w pysku. Dlatego musiałam łydkami kierować, no ale wodz, wodzami no też musiałam, tak? No bo nie zawsze słuchała łydek. I po prostu na następnej lekcji miałam konia, który cały czas ściągał w dół. Na następnej miałam konia po prostu perfekcyjnego, ale tylko na jednej, bo się okazało, że później go sprzedali czy coś. Więc to nie jest naprawdę coś takiego łatwego. Nie ma czegoś takiego, że jeden koń jest taki, jest perfekcyjny, no to wszystkie takie są. Nie ma czegoś takiego, nie ma koni, perf- koni perfekcyjnych. Możesz tak sobie myśleć, ten jest perfekcyjny, to ja na nim będę cały czas jeździć. Nie, nie ma perfekcyjnych koni. Boże święty, to miał być odcinek, że kończę kanał, a nie, że gadam o koniach. Wracając do kanału, to może niedługo, no nie wiem czy tak niedługo, ale będzie wiadomość na tym filmie, że, znaczy na tym kanale, że <clears throat> zapraszam na nowy kanał. Yy, tam będę właśnie o koniach gadała, jeśli nie stracę tej pasji, chociaż wątpię, bo taka pasja zostaje na zawsze, a nie jak na przykład z rolki czy coś takiego. I tam będę właśnie gadała o koniach, ale tam już będzie twarz i tak dalej. Ale trochę poczekać, jeśli jesteście chętni. Naprawdę mi przykro, że muszę z tym kończyć, ale trudno. Przykro mi, ale ostatnie słowo, czyli kocham was, buziaki, pa.